O, dziadu, to twoje.
Tak, chyba tego. Szkoda.
Bo na pewno nie tego, bo siły by się tam nie zmieścił.
Szkoda na no. Żywa.
To jest.
Nie jest pod ulicą przed chwilą.
O, tam coś się.
To pewnie pan Paweł.
Dobra,
No tak, no ja też bym tak wysiadł, co mu się stało? Nie parkuj lepiej, tak parkuj.
No tak.
Jak chcesz, parkuję na dwa miejsca. Jak ja tak pod wanilą ostatnio zaparkowałem, że zająłem dwa miejsca, nie?
No. To ja tu poczekam.
Tak parkują gangsterzy.
That's how gang.
Gangster, man! O, właśnie. No też chciałem zobaczyć. <laughs> Kurwa, ciekaw jestem, jakby zareagowali, jakbyśmy złomem, kurwa, do tego podlecieli.
Dzień dobry.
Skopem byśmy wylecieli od razu, kurwa.
Ale go zniknęło.
Zaparkowane.
Tu ktoś nie umie parkować, amigos.
Tfu, kurwa.
Gdzie plujesz pedale?
Jaki pedale? Co kurwa pedale?
Panowie, wysiadamy. Amigos coś powiedział?
63 koła.
Ty taniutko.
Czemu?
Wiesz co, mi się pomyliło z tą dupską wielką.
Wysiadaj, pajacu.
Ej, siwy.
Co jest?
Bo co?
O.
No.
Chodź, patrz.
Wysiadaj.
Bo co?
Bo cię wyciągniemy.
O, możecie próbować, nie?
Uuu.
No i co?
Amigos?
Kto to w ogóle jest?
Tego nie przewidziałeś, pedale?
A, zaraz ty czegoś nie przewidzisz pedale, jak cię jebniemy w dupala i naplujemy do tako.
No.
Właśnie coś poczułem, że coś niemytym wąsem zalatuje.
Co gejem No.
Pierdolę.
A,
Kogo z gul?
Kury.
Maciej, pokaż zabawkę panom.
Ale mi się wydaje, że to trzeba ręcznie załatwić, wiesz?
Ręcznie mówisz?
O.
No wysiadajcie, no co się za autkiem? Frajerzy?
No co, no kurwa, gapimy się na siebie nawzajem?
Nie Nie będziemy się napierdalać przy sklepie, ty. Taki cwaniak to dawaj, dawaj na boisko tutaj na getto
No co dawaj na boisko?
Co ty masz, co ty masz kurwa na twarzy?
O ty
Co nie kurwa?
Kurwa. Dobra, ci!
Łatwo, frajerzy.
O, łatwo w chuj, faktycznie.
Łatwo, no.
Pierdolcie się, brudasy.
O Jezu, chodź.
O, pierdalaj.
Fuj, ale lew jebie tu z gnim stekiem. Obok tego geja leży.
Wąsatego?
Czuję!
Co? Cześć.
Aj chuj.
Oj, po zabawie.
Alfa 34 mamy...
Nic się nie przyznaję, panowie.
Mamy 7 rannych osób pod salonem samochodowym.
Nic się nie stało, my na
Jakich rannych ty? Leżę sobie tak o, opalam się.
Panie, słoneczko świeci.
Ja też się opalam. Ja się opalam.
Dzień dobry. Wszystko w porządku, może pan...
Już dobrze,
Wszystko w porządku, opalamy się, amigo.
No, no spokojnie, no spokojnie.
Asfalt ciepły, kurwa.
Ale tutaj fajnie.
Mieliśmy bójkę pod salonem samochodowym.
Ja w cieniu
Jaką bójkę?
10-4.
No, zajebiście.
Żadnej bójki, kurwa, nie było.
No, niektórzy się zbierają z ziemi, ale no lepiej podjechali.
Kurde, no spokojnie, z kolegami.
Ale ładne słoneczko dzisiaj, nie, amigos?
Oła.
O,
No,
Idealny dzień na opalanie się.
No i od razu lepiej. O chuj.
O ja pierdolę.
Ojej, tu się stało?
Co się Co się kurwa stało?
No, opalamy się.
Leżymy elegancko, ładna pogoda, asfalt ciepły.
Tak.
Trochę pochmurnie jest. Nie wiem, czy tak można
Panowie też się położą. Elegancko jest.
Ja sobie postoję.
Jest fajnie.
Kurczę, ale...
Po co oni tu przyjechali?
Pan się nie chce opalać?
Jeszcze nikt udaru nie dostał, to po co ta karetka tu?
Czterech. Czterech.
No, już wszyscy przyjechali.
Ja już stanę sobie, bo...
Dobra, co robimy?
O pierdolę. Ludzie se leżą tylko na asfalcie i od razu...
Co tu się stało,
Tak.
Co tu się stało?
Nic się nie stało, opalamy się.
Opalamy się.
Opalamy się, amigo.
Opalamy się, amigo.
A, wszystko jest okej.
To po co my tu przyjechaliśmy, jak skoro się tylko opalamy?
No właśnie nie
Właśnie.
Pretensje do...
Wezwania.
Panie medyku, Ja myślę, że to pretensje do policji, bo oni tutaj bezpodstawnie wzywali.
Debil was wzywał.
Tak.
Ta, psy.
Się nic nie dzieje, się opalamy, asfalt grzeje, po dupie, wszystko jest elegancko.
To panu idzie to opalanie. Blady jak ściana.
Dopiero zaczęliśmy i pierwsze co to już policja podjeżdża.
Kremikiem się pan nasmary, bo panu zgrzeje skórkę.
Na machoń będzie, nie martw się pan.
Czyli co, nie jesteśmy tu potrzebni, tak? Nie.
No nie, nie, nie.
Chyba nie.
Dobrze, potrzebuje ktoś pomocy medycznej?
Ja się bardzo dobrze czuję.
Dziękujemy, do widzenia.
Widzenia.
Och. Bueno, tak sobie poleżeć czasami.
No.
No.
To BO3, nie?
Sorry, już się
Nie, spoko, spoko. No i elegancko.
No wszyscy zadowoleni.
Także. Fair play.
Żebym was tu więcej nie widział, nie?
No,
Oj, jedziemy, chłopaki.
Fair play, panowie.
pały, kurwa.
Fair play mi się podoba.
Szacunek, że podjęliście walkę, nie?
Szacunek, szacunek, bardzo ładnie było.
Tym razem wygraliśmy, ale jeszcze się kiedyś zobaczymy.
Dawaj. No na pewno.
Ty, ale żeby otworzyć, to wiesz, musisz otworzyć.
Ja pierdolę. No to baba zablokowała tutaj.
Wyjazd blondacko jebana, bo cię podpalę.
Jak mogliśmy wpaść od gości, którzy auto trafić nie umieją otworzyć.
No i to mi się podobało.
No zajebiste było, ty.
Szacuneczkiem. Wszystko ten.
Kurwa, gdyby nie to, że siebie kurwa klepaliśmy niechcący.
Ale jak wyrównane, ty. Ja
Bo ja tobie wyjebałem chyba kita, a ty później mi kurwa knockouta walnąłeś.
Ale prawie z nimi wygraliśmy.
No, mówię, ten ostatni, mówię, jakby nie poszło ten, to byśmy ich wyjebali.
Ta, no. No ja właśnie kicie zajebałem łokieta, no.
Jeszcze trochę siłki, ty, jeszcze trochę siłki. Ja sobie jeszcze sprzedałem przy
Ja w ogóle nie miałem